Hej, tutaj Mari Mari. Dzisiaj Playbook kontra Mega Krzyżówka, a to dlatego, że to są dwie zdrapki w formie książeczki. Playbook z numerkiem 16, a Mega Krzyżówka z dziesiątką. Tutaj już sobie nadrapałam. Szukamy J i S. Jedno słowo się utworzyło. Mamy drugie Hermes. Zobaczymy, czy się trzecia utworzy, ale to za chwilkę. Teraz jeszcze szukamy L i X. No ale chyba się nie utworzy. Chyba że coś zgubiłam, to będziemy się wracać. W tej pierwszej krzyżówce mi się nie utworzyło żadne, w tej mamy dwa. Szukajmy dalej. Teraz I oraz H. Ok. W, L, a nie widzicie, przepraszam. I ostatnie z tej strony D i M. Fajnie by było, jakby coś wpadło. W jednej zdrapce albo w drugiej, albo w obydwu. No ale zobaczymy. No ale chyba nic z tego nie będzie. Dobra, jedźmy dalej. Albo coś przegapiłam.
O i E. Ale ta krzyżówka nie jest dla mnie szczęśliwa. Coś mi przerwało, ale już jestem. O oraz E. No i ostatnie dwie literki L i Y. No tu mamy słowo syn. Tu jest stal. Tu jest lato. No chyba będzie wygrana. Tu jest lis, chyba że się pomyliłam. Co mamy? Lato. Lato jest. L I S jest i S T A. Stal jest. Ok. No to sprawdźmy, czy się te kontrolne jakieś tu pojawią. Kontrolne C, więc chyba to jest na wygraną zdrapkę, więc krzyżówka wygrana, fajnie. No to zobaczmy, jak się playbooczek spisze. Tutaj szukamy liczb i tej siódemki. Szukamy trójki, 26, 23 i 31. A mam jedynkę, 27, 22, 16, 34, 29, 25, 33, 6 i 28. Także tu nie ma. A tu w rubinowej siódemki i rubinu. A mamy portfel, monetę, szminkę, złoto, lustro, perfum, perłę, worek, zegarek i kufer. W szmaragdowej siódemce szukamy trzech identycznych symboli.
W sumie trzech siódemek, przepraszam, no ale to też jakby trzy identyczne. Tu jest jedna siódemka. Tu są dwie siódemki. Jest jedna na razie, dwie, trzeciej nie ma. Tutaj są też dwie, trzeciej nie widać. Tu już trzech nie będzie. I tutaj też nie ma. No to tu szukamy dwóch identycznych symboli. A mamy różne, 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 różne i różne. Myślałam, że Playbook pokaże coś fajnego, ale z tego co widzę, się nie zapowiada. Tu też szukamy trzech identycznych. Mamy różne, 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 różne. Drapię szybko, ale wiecie jak jest. Kto ma ochotę, a jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam. Tutaj szukamy trzech identycznych. 2 razy 50 tysięcy, no ale na pewno nie będzie. No i tu szukamy symbolu monety. A mamy lustro, koronę, pierścionek, <coughs> przepraszam, worek, złoto, portfel, zegarek i perfumy. Także Playbook dzisiaj nie popisał się, a krzyżówka dała zwrocik. Do następnego razu, cześć.